Druga połowa już, już zaczyna. Widać, że łapie piłkę yy, bramkarz F C Lufki. Tadek Sochoń. <laughs> Tak, ależ Sergiusz Zając łapie piłkę. Oskar Kuczyński, Kuczyński wytrząsa przed Hasiokiem. Kuczyński! Po raz kolejny łapie piłkę bramkarz F C Lufki. Tomasz Perowicz. Perowicz! Nie ma bramki dla Hasioka. Będzie odrabianie straty Hasioka Kałuszyn. Ale musimy jeszcze poczekać. Walczę, na razie walczymy o bramkę. Nie ma bramki dla F C Lufki. Musimy się bronić, panowie. Musimy atakować. Na bramkę. Musimy atakować, panowie. Kop piłki, ale to, to Tadek Sochoń ratuje piłkę, ale jednak nie. Yy, Tomasz Perowicz. Tomaszewski. Bartosz Tomaszewski. Tomaszewski, będzie szansa. I Perowicz! I Kuba Piątkowski. Nie zdążył przyjąć tej piłki. Dawaj, dawaj, panowie i... Jest, jest, jest. Jest live. Będzie szansa dla Hasioka Kałuszyn, ależ wykopa piłkę. Bramkarz F C Lufki. Sergiusz Zając.
Zobacz, dwa na dwa tam jest.
Sergiusz Zając. Czy jest w stanie, żeby ten... Zobaczmy. Piątkowski. Piątkowski, co tu się dzieje? Ależ i co, ależ i co, i co?
Będzie szansa przed F C Lufką i nie ma bramki dla F C Lufki. Super, to Bartosz Tomaszewski. Ma. Taka. Szansa przed F C Lufką. Nie, nie ma słupek! Nie ma bramki dla F C Lufki. Tadek Sochoń. Sochoń! Nie ma bramki dla F C Lufki. Tomasz Bartosz Malc. Oskar Kuczyński. Kuczyński, będzie szansa. Kuczyński. Kuczyński. Nie ma bramki. Musi Hasiok powalczyć o bramkę. Zobaczymy. Czekamy na y, kolejną bramkę dla Hasioka Kałuszy. Czekamy na bramkę dla Hasioka Kałuszyn. Czekamy na jeden dwa. Szansa przed Hasiokiem. Sochoń się broni dobrze, ależ... Więch. Oskar Kuczyński. Tomasz Perowicz. Ależ i co, ależ... Tadek Sochoń. Barelak. Faulowany. Rzut wolny dla F C Lufki. Żółta kartka. Żółta kartka. Dla kogo? Wiadomo. Bartosz Szmalc.
Będzie szansa i... Niebezpiecznie, nie, nie ma bramki dla F C Lufki. Przodem musi być Hasio Kałuszyn. Nie do tyłu, nie panowie, ale... Gwizdek sędziego. Perowicz rozpoczyna bram... bramkarz F C Lufki. Jajaj. Chyba. Niebezpiecznie i... Nie ma bramki. Chyba. Będzie szansa dla F C Lufki, nie! Nie ma bramki dla F C Lufki. Dalej zero dwa. K K S Hasiok F C Lufka. Tadeusz Sochoń. Trafił piłkę. Brawo. Kasio Kałuszyn. Czy odrobił drugą bramkową stratę? Szymon Tarkowski. Szymon Tarkowski. Szansa przed Hasiokiem. Yy, Kuba Piątkowski, gol! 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 Kuba Piątkowski, jeden dwa! Co za ależ bramka kontaktowa! Hasio Kałuszyn już dopiero zaczyna się strzelić na bramkę. Kuba Piątkowski z numerem szóstym został autorem bramki i gol dla Hasioka Kałuszyn. K K S Hasiok, F C Lufka, jeden do dwóch.
I gramy dalej, odrabiamy straty. Kuba Piątkowski, ale z lewej nogi strzelił na bramkę. Jest bramka dla Hasioka Kałuszy. Filip Warylak. Niesłuchowski. O, Kuba Oporski już wszedł na boisko. Bartosz Szmalc, okazja, ale Bartosz Szmalc, Szmalc, okazja! To Szymon Darkowskiego, Darkowski. Szymon Darkowski. Szymon Darkowski, ale ani, ani walcza piłka, Bryszkiewicz. Mateusz Więch. Marcin Suchowski. Niesłuchowski. Niesłuchowski, ale oj, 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 Hasio Kałuszy musi grać dalej. Groźnie i fenomenalna interwencja Sergiusza Zająca. Ale ja myślałem, że będzie... Ja myślałem, że będzie bramka dla Wcelówki. Ja myślałem, że będzie jeden dwa, ja myślałem, że będzie jeden do trzech. Ale nie ma bramki dla Wcelówki. Gra dalej Hasio Kałuszyn. Szmalc, bardzo dobrze. Kuczyński szansa. Oskar Kuczyński, było blisko. Było blisko na bramkę wyrównującą. Na bramkę wyrównującą yy, jeszcze musimy poczekać. Hasiok strzelał drugą bramkę, czy nie? Za mocno. Brawa Hasio Kałuszyn. Brawo Hasio Kałuszyn. No, oczywiście. Szymon Tarkowski, ależ trata piłki! Sergiusz Zając interweniuje. Do przodu musi Hasiok iść. Tadeusz Sochoń. Sochoń nie! Groźna sytuacja, brawo Polski! Siema, siema. Po piłkę w Sergiusz Zając, Oskar Kuczyński. Musi Hasiok iść do przodu. Kuba Oporski, Oporski, szansa! Oporski, aj, uratował piłkę Mateusz Więch. Będzie rzut rożny. Szymon Tarkowski! Aj, ile brakowało! Coś nieprawdopodobnego, ale się... Ale niestety do przodu idzie celówka.
Yy... Filip Warylak. Warylak. Warylak, niebezpiecznie, Warylak! I nie ma bramki dla F C Lufki. Będzie rzut rożny. Ależ ratuje Pryszkiewicz. Jest Suchowski. Więch. Więch. Groźnie, ależ Waga, będzie do przodu, ależ i co, ależ będzie szansa przed Hasiok Kałuży. Waga i Oskar Kuczyński, szansa, Kuczyński, szansa. Kuczyński, aj! Słaby strzał. Nie ma. Nagrywam, nagrywam, no live'a robię. No, ja komentuję. Oskar Kuczyński, ależ Hasiok z szansą. To no, ależ Pryszkiewicz. Będzie szansa przed Hasiokiem, ale zablokowana piłka. Szansa przed F C Lufką i niebezpiecznie. I aj, niewiele brakowało, nie ma ani bramki dla yy, F C Lufki. Ale Hasiok gra dalej. Hasiok gra dalej.
Skiewicz. Szymon Tarkowski. Szymon Tarkowski. Co tu się stało? Ale bram, rozpoczął od bramki bramkarz F C Lufka. Filip Warylak. Warylak jest przy, przy piłce. Tadeusz Sochoń. Warylak. Niesłuchowski. Czekamy na bramkę dla Hasioka. Szansa przed celówka! Ależ interweniuje po raz kolejny Sergiusz Zając. Świetna interwencja w Sergiusza Zająca. Ładnie rzuca. Nad bramką. Strzelał nad bramką Tadek Sochoń. Strzał, to był strzał z dystansu. Rozpoczyna z bramki Sergiusz Zając. Ale Hasiok idzie do przodu. Jest na gazie. Hasiok musi. Yy, jest w stanie, żeby do, do przodu iść. Zobaczymy. Sergiusz Zając. Hmm. I niestety bramka. jeden do trzech. Marcel Niesłuchowski. Kolejnym, ależ kolejnym autorem bramki w meczu w Superligi Szóstek trzy do jednego. Niestety Lufka prowadzi nadal. Utrzymuje swoje prowadzenie. Ale niestety, ale niestety czekamy na y, drugą bramkę dla Hasioka. Będzie ciężko. Filip Warylak. Warylak. Perowicz. Aj, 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 aj. Oporski. Sergio Zając.
Szansa przed Hasioki, nie! A po bramkarz w celówki. Suchowski. Szpyrka! Nie ma bramki dla Hasiok, dla celówki. Sochoń. Tutaj obrony jeszcze jeden obrońca w, w celówki. Szpyrka. Sochoń! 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 Aj! Ratuje w, w Tomasz Perowicz. Szansa przed w celówką i niebezpieczniej. Czekamy na polowany Tomasz Perowicz. Czekamy. Tomasz Perowicz. Perowicz! Aj, zablokowana piłka. Będzie rzut z autu dla Hasioka. Tomasz Perowicz.
Kacper Kuczyński, Kuczyński. Będzie szansa przed yy, Hasiokę Kałuszyn. K K S Hasiok, uwaga, no. Czas atakuje, atakuje. Tomasz Perowicz! Zablokowana piłka. Zaraz się mecz się skończy niedługo. Zaraz za kilka minut będzie koniec meczu tego spotkania, tego hitowego meczu. Ale no cóż, to takie życie. Taka jest piłka, ale czy Hasiok da, u, da, walczy o utrzymanie w tym sezonie. Zobaczymy. Jeszcze mamy do serca. Uwaga, szansa przed Hasiokiem. Czy, a czy ratuje ten Bartosz Tomaszewski? Uwaga, koniec meczu! I ulegamy w przeróbce jeden do trzech. Do zobaczenia do następnego meczu. Halo Legionowo.